Cześć, witam Was w parku linowym Lemur Park, e, Rucina, Ruciane-Nida. Będziemy teraz testować trasę żółtą. To jest taka trasa średnia. Żeby się dostać na tą trasę, musimy mieć metr dwadzieścia. No i zaczynamy od kładki. Tam widziałem, że możemy mieć jakiś korek, ale myślę, że wszystko pójdzie dobrze. Park jest naprawdę spory, bo tutaj ma sześć tras. Naprawdę tych przeszkód jest sporo. Ciekawe są. Zobaczymy, co ta trasa nam pokaże. Jakie przeszkody nas tutaj czekają. A teraz będzie tyrolka. Hop. Bloczek. Tutaj mamy tak jak mamy tasiemki. Bloczek, karabinek, bloczek, karabinek. I jedziemy. Uuu. Wysoko nogi. I chwytamy się od razu. Tak jest. Teraz będziemy mieć skrzyneczki. To znaczy jedną skrzyneczkę. Kładkę skrzynką. Lecimy do przodu. X-y nas czekają do zaliczenia. Hop. Dobra. No, X-y tu są takie problematyczne. Musimy się bardzo nisko schylać. Tak jest. Dobrze, przepuści mnie pani? Dziękuję. Tutaj będziemy mieć belki typu V. No i lecimy do przodu. One się bardzo fajnie bujają. Okej. Dziękuję.
Pan mistrzem.
No już setny park, więc to jest...
Boże święty.
Tak jest. Teraz będziemy mieć belki, belki, trapezy. Tutaj sobie chodzimy jak po schodkach. Do góry. Dobra. Już jesteśmy na następnej. Teraz będziemy mieć... Przepuścisz mnie? Dobrze. Tutaj już ja sobie z tamtej strony przejdę.
Tylko jak?
Tu sobie na razie wepnę. Tutaj. Tak. Dziękuję bardzo. Tutaj nie ma czego się obawiać. Jesteśmy przypięci. Dobra, startujemy. Teraz będziemy mieć platformy. One się troszkę bujają, ale jeśli będziemy stabilnie, ostrożnie wchodzić na nie, nie powinno być problemu z nimi.
Tak jest. Opa. Okej. Dobra, przepuścisz mnie? Ja sobie szybciej przejdę. O, stój, stój. Ja sobie tak prze... przepnę się, że... Okej. Tak. I dziękuję bardzo. Lecimy. Teraz będziemy mieć belki. Takie odwrócone V z linkami. Op. Op. Już zaliczona. Bardzo fajne trasy. Dużo tych tras mamy. Teraz będziemy mieć makarony. A, super. Wysokość. Nie wiem, czy mówiłem. To jest chyba dwa i pół metra, trzy metry będzie. O, teraz kładka z opon. Ona jest bardzo ciekawa. Dlatego, że się wgina. Na środku sobie nie możemy stanąć. Nie jest to takie proste. No i platformy przed nami. Okej. No i lecimy. Op. Ło, na krawędzi nie stajemy. Staramy się jak najbardziej na środku. Wtedy nam się nie odgina. I drabinki poziome. Okej. Dobra. Hop, hop. Dobrze. No i będziemy mieć chyba końcówkę. Z tego co widzę. No tak, drabinka została. Czyli lajkujcie, subskrybujcie. Jeżdżę po parkach. Odwiedzam je, żeby pokazać, jak takie trasy wyglądają. Wielkie dzięki. Na razie, do zobaczenia.